Dziś w sekcji tematycznej rekrutacja i motywacja w call center, dlatego że jestem osobą, która wspiera cały pion operacyjny, związany również z call center. Jakby rozeznać się na rynku, jakie elementy motywacyjne uwzględniają w call center różni menadżerowie, jak do tej problematyki podchodzą, ale również rekrutacja, czyli profilowanie kandydatów, żeby uwzględnić to w procesie szkoleń i rozwoju umiejętności i kompetencji pracowników call center. Tak naprawdę jest to o tyle cenne doświadczenie, że jest to okazja do wymiany doświadczeń. Trudno powiedzieć, żeby było to odkrywcze dla nas wszystkich, dlatego że te tematy się przewijają tak naprawdę non-stop. Ale czasami jedno zdanie czy jedno słowo stanowi inspirację do działania, do jakiejś zmiany, która jest twórcza dla organizacji, dla której się pracuje. To jest bogate, tak jak powiedziałam, doświadczenie dla menadżerów, dla ludzi, którzy wracają do organizacji i potem rozpowszechniają tą wiedzę. Ale to też okazja do spotkań branżowych, do tego, żeby poznawać klientów i przyszłych kontrahentów.